Ben Glinsky, założyciel i dyrektor generalny LiveGood. W ciągu ostatnich dwudziestu lat wprowadziliśmy i sukcesywnie rozwijamy jedne z najlepiej prosperujących produktów i przedsiębiorstw w branży marketingu sieciowego. Pomogliśmy setkom tysięcy ludzi na całym świecie wygenerować dodatkowy dochód pracując z domu, wypłaciliśmy blisko miliard dolarów prowizji i byliśmy prezentowani w całym internecie, magazynach, gazetach, a nawet telewizji. Ludzie często pytają, w jaki sposób nasze firmy odniosły taki sukces, podczas gdy tysiące innych zawiodły. Odpowiedź jest prosta. Czas, rozpoznanie trendów w branży marketingu sieciowego, trendów w społeczeństwie oraz trendów w gospodarce. W obliczu wyższej niż kiedykolwiek inflacji, rosnących cen paliw powodujących wzrost rachunków za media, rosnących rat kredytów hipotecznych i czynszów, a także coraz droższych podróży, ludzie poszukują sposobów na oszczędzanie pieniędzy bez uszczerbku na jakości produktu. Z tego powodu branża marketingu sieciowego znajduje się na rozdrożu. Ceny produktów stają się coraz wyższe, aby firmy mogły wypłacać duże prowizje i plany wynagrodzeń. Jednak ze względu na zmieniające się preferencje zakupowe konsumentów, którzy poszukują produktów o lepszej jakości za niższą cenę, ten model biznesowy nie pasuje do kierunku rozwoju branży. Jeśli przyjrzymy się niektórym z największych firm w branży marketingu sieciowego, takim jak Herbalife, Usana czy Nuskin, ich przychody zanotowały spadek nawet o dwadzieścia procent w porównaniu z rokiem poprzednim. Natomiast przychody firm takich jak Walmart i Costco wzrosły o dziewięć i dwanaście procent. Według opinii dyrektora do spraw marketingu internetowego Nadera Kazana, czas sprzedaży produktów po zawyżonych cenach, które pozwalały na wzbogacanie się tylko nielicznym, minął. Dlatego stworzyliśmy LiveGood. Współpracując z cenionymi ekspertami w dziedzinie zdrowia i dobrego samopoczucia, Ryanem i Lizą Goodkin, stworzyliśmy linię suplementów diety o najwyższej jakości na świecie, które spełniają potrzeby klientów i oferujemy je nawet o siedemdziesiąt pięć procent taniej niż inne firmy oferujące produkty niższej jakości. Przykładem naszego produktu jest organiczny Super Reds. Jest to prawdopodobnie jeden z najlepszych suplementów diety wspomagających zdrowie układu sercowo-naczyniowego, jaki kiedykolwiek został stworzony. Posiada on wyższą jakość i większą zawartość przeciwutleniaczy niż nawet najlepiej sprzedający się nieorganiczny Super Beets przy jednocześnie niższej o połowie cenie. A co powiesz o naszym olejku C B D? Inne firmy sprzedają pięćset miligramów olejku C B D nawet za osiemdziesiąt dolarów. Nasz produkt to najwyższej jakości C B D, jaki jest dostępny na rynku, a przy siedemset pięćdziesięciu miligramach C B D jest o pięćdziesiąt procent mocniejszy za jedyne osiemnaście dolarów.
Nie tylko oferujemy najwyższej jakości produkty, ale także udzielamy pełnej dziewięćdziesięciodniowej gwarancji zwrotu pieniędzy za każdą pustą butelkę. Jeśli nie jesteś zadowolony z jakiegokolwiek produktu LiveGood, po prostu odeślij pustą butelkę, a my zwrócimy Ci pełną kwotę, bez jakichkolwiek pytań. Co to oznacza dla Ciebie? Oprócz posiadania produktów, które są wysokiej jakości i cieszą się dużym zainteresowaniem na rynku, dajemy Ci wszystkie narzędzia, aby zarabiać dodatkowe dochody. Dostarczamy Ci systemy, strony internetowe, filmy, szkolenia i wszystko, czego potrzebujesz, aby sprzedawać produkty łatwiej i szybciej niż jakakolwiek inna firma w branży. W rzeczywistości ten film, który właśnie oglądasz, jest częścią najpotężniejszego w branży systemu marketingowego opartego na Powerline, który umożliwia zarezerwowanie bezpłatnego, tymczasowego miejsca w naszej firmie i sprawdzenia, czy jest ona dla Ciebie, zanim podejmiesz decyzję o dołączeniu do Live. Oznacza to, że po wprowadzeniu swojego imienia i adresu e-mail na tej stronie, system automatycznie zarezerwuje Ci miejsce w naszej firmie i pokaże Ci wszystkich, którzy zostaną dodani do Twojego Powerline po Tobie. Każdy czwartek jest dniem weryfikacji, dlatego ważne jest, aby potwierdzić swoją rejestrację do czwartku wieczorem. Ci, którzy potwierdzą swoje miejsce i zostaną członkami LiveGood za jedyne dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć dolarów miesięcznie oraz jednorazową opłatę rejestracyjną w wysokości czterdziestu dolarów, będą przesuwani na szczyt Powerline ponad pozostałymi oczekującymi. Osoby te są następnie umieszczane w naszej szybko wypełniającej się matrycy dwa razy czternaście przed wszystkimi osobami znajdującymi się pod nimi na Powerline. Tak więc każda osoba jest umieszczana w matrycy na najwyższej dostępnej pozycji po zapisie. Będąc członkiem LiveGood, zaoszczędzisz do siedemdziesięciu pięciu procent na najwyższej jakości suplementach diety, aby utrzymać siebie i swoją rodzinę w zdrowiu. A w momencie, gdy parę osób zostanie umieszczonych pod Tobą w matrycy, będziesz mieć możliwość zarabiania dodatkowych pieniędzy od kilkuset dolarów do kilku tysięcy dolarów miesięcznie. A sposób, w jaki działa nasz plan wynagrodzeń, daje Ci możliwość zarobienia ponad dwóch tysięcy dolarów miesięcznie w matrycy, nawet bez konieczności rejestrowania kogokolwiek. A jeśli zdecydujesz się dzielić dobrymi produktami i możliwościami z innymi, możesz zarobić znacznie więcej. LiveGood oferuje również system wynagrodzeń, który pozwala na zarabianie dodatkowych dochodów przez rekrutowanie nowych członków do programu. W rzeczywistości dzięki naszym specjalnym bonusom, zapisując jedną osobę, podwajasz swój potencjał zarobkowy. A miliony ludzi, którzy dołączą do LiveGood w ciągu najbliższych dwudziestu czterech miesięcy, jedyne miejsce, które mogą zająć w matrycy, znajduje się pod tymi, którzy już tam są. Im szybciej zablokujesz swoją pozycję, tym wyżej znajdziesz się w matrycy. Wypełnij formularz po prawej stronie, a wkrótce przekonasz się, dlaczego ludzie nazywają LiveGood najbardziej ekscytującym